Cześć, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. To będzie taki vlog łamany na haul, dlatego że będę mierzyła kurtki. Przyszła pierwsza paka z kurtką z H M u. Jutro przyjdą dwie kurtki z Reserved, w zasadzie dwa płaszcze z Reserved. I jeszcze mam jedną kurtkę w H M ie zamówioną, która prawdopodobnie jest, znaczy jest duże prawdopodobieństwo, że też jutro przyjdzie, także mm, pomierzymy sobie, zobaczymy, coś wybiorę, resztę oddam. Ogólnie w H M ie jest tak, że jednego dnia jest coś przecenione, ogólnie są wyprzedaże i one się pogłębiają. Każdego dnia, jak coś Wam się podoba, coś na coś czekacie, na jakąś promkę, to zaglądajcie, bo tam każdego dnia, słuchajcie, inne rzeczy są przecenione, więc no właśnie jak kupiłam tę kurtkę, to następnego dnia przecenili inną, która mi się podoba, więc no spóźniłam się, bo zajrzałam po południu i już nie było za bardzo rozmiarów, także nie wiem, czy ten rozmiar, który zamówiłam, będzie dobry, ale przekonamy się, jak już przyjdzie ta kurtka. Natomiast zanim przejdziemy do tej kurtki do mierzenia, chcę Wam taką, tak pokrótce opowiedzieć historię <laughs> o, odnośnie mojego dostawcy internetu i telewizji kablowej, ponieważ tak się zdenerwowałam, bo słuchajcie, ja mam mój abonament od, e, od chyba sześciu lat, jak tu mieszkam w zasadzie, no sześć, no zaraz będzie siedem lat. I słuchajcie, to jest telewizja kablowa, jakiś tam pakiet taki, nie wiem, złoty czy jakiś i do tego mm, internet. Póki co jakby nie narzekałam, ja telewizji mało oglądam, natomiast jeśli chodzi o internet, to jakoś tak wystarcza mi na moje potrzeby. Bardzo szybko mi się przesyłają, to nie jest jakiś szybki internet, no bo to jest, wiecie, wszystko co mam, cały ten sprzęt, dekoder i tak dalej, one mają sześć lat, więc to wszystko poszło do przodu, więc to nie jest jakieś nowe rzeczy. Natomiast oni już kilkakrotnie dzwonili, proponowali, żebym to wymieniła, ale wiadomo, że jak się coś wymienia, to wiąże się to z kosztami, więc nie chciałam. Ale zdecydowałam się teraz, że wezmę na rok Netflixa, bo ja oficjalnie swojego Netflixa nie miałam nigdy, więc stwierdziłam, że fajnie będzie w telewizji sobie pooglądać, więc wezmę sobie Netflixa, będę miała chyba na pół roku H B O, jakiś tam internet taki dużo razy szybszy jeszcze niż mam teraz, gdzie tak jak mówię, no ten jest wystarczający, no ale skoro technologia poszła do przodu, chcą mi wszystko wymienić, dekoder, jakiś cztery K smart, coś tam, nie wiem, no to stwierdziłam, że dobra, no cena jest tylko trzy dychy więcej niż płacę teraz, więc to też nie jest jakiś tam, wiecie, koszt nie wiadomo jaki. Natomiast zadzwonił do mnie konsultant przed świętami, w ogóle wyświetlił mi się spam. I okazało się, że to właśnie oni wydzwaniają. I słuchajcie, ja raz odebrałam, oczywiście on mi złożył propozycję, ja nie byłam przekonana, bo ja takich decyzji nie lubię podejmować, dlatego że to jest wiążące. <laughs> Ja nie lubię się wiązać na jakiś tam okres dłuższy czasu. Ale potem przemyślałam sprawę i stwierdziłam, że mój, mój pakiet, który mam teraz, już w przeciągu chyba ostatniego pół roku wzrósł dwa razy. Raz o dziesięć złotych i drugi raz o dziesięć złotych. I tak sobie pomyślałam, kurde, płaciłam pięćdziesiąt, potem, nie, płaciłam sześćdziesiąt, potem siedemdziesiąt, teraz płacę osiemdziesiąt, za chwilę znowu będę nie wiadomo ile płaciła, no bo jak macie, jak skończy Wam się ta główna umowa, no to potem już jest taki jakby, mm, macie tą umowę na czas jakby nieokreślony, w zasadzie tej umowy nie ma, nie wiem jak to nazwać w sumie, no nie jest na czas określony, skoro jej nie ma. Po prostu to jest coś takiego, że w każdej chwili mogą Wam podwyższyć cenę, więc warto też o to zadbać i mieć jakby tą umowę, ustal-, znaczy ustalić na przykład na dwa lata kolejne i ustalić, że będzie ta sama cena, bo właśnie potem takie rzeczy się dzieją, że nawet Was nie informują, tylko przychodzi rachunek z wyższą kwotą, także No, ja stwier-, przemyślałam sprawę, stwierdziłam, że wezmę na rok właśnie ten, em, ten nowy abonament, spróbuję, zobaczymy i przynajmniej mam gwarancję na rok tej ceny, że nic już jakby się nie zmieni. Także słuchajcie, nagadałam się, bo w ogóle wiecie, jak ci konsultanci dzwonią, to gadania tego wszystkiego ustalania jest tyle, potem te wszystkie zgody i tak dalej. Trochę to trwało, on w ogóle ze trzy razy do mnie dzwonił, trochę to trwało i w ogóle ustaliliśmy, że dzisiaj, czyli dwudziestego siódmego o dwunastej przyjdzie pan z dokumentami i wszystko mi to popodłącza. Ja i tak pracuję z domu przez dwa tygodnie, bo wtorek to jest mój dzień, kiedy jeżdżę do biura zazwyczaj. Natomiast teraz akurat przez ten okres taki świąteczny, międzyświąteczny nie pracujemy tylko z domu, także nie jeździmy do biura, więc stwierdziłam, że skoro i tak siedzę w domu, no to dobra, umówiliśmy się między dwunastą a chyba trzynastą, czy jakoś tak. Oczywiście, słuchajcie, nikt nie przyszedł, a ja naprawdę już się tak, wiecie, napaliłam na to, bo chciałam już oglądać dzisiaj sobie seriale dalej, chociażby The Walking Dead, bo wiecie, w telewizorze jest, ja nie mam dużego telewizora, ale zawsze trochę inaczej niż na komputerze tutaj, także już się, wiecie, nastawiłam na to, czekałam i dzwonię do nich i mówię, co się stało, że nikt nie przyszedł. Słuchajcie, okazało się, że ten konsultant w ogóle, on nie klepnął tego, co mi powiedział. I co lepsze, jak ja zadzwoniłam i ktoś tam zaznaczył, że on ma się ze mną skontaktować, to on to w ogóle anulował. I próbowałam, z dziesięć razy dzwoniłam, próbowałam się dowiedzieć, co i jak z tą ofertą, czy ja mogę taką samą dostać. W ogóle, słuchajcie, jakaś masakra. Nie mogłam się z nikim dogadać, dopiero przed chwilą jakaś pani miła wszystko mi dała to samo, dała mi chyba H B O właśnie na sześć miesięcy, nie na trzy, tak jak on mi dawał, i jeszcze coś tam mi dołożyła, bo to była jedyna kompetentna osoba, która ustaliła wszystko ze mną i teraz powiedziała, że w czwartek o dwunastej na pewno przyjdzie ktoś do mnie i dostanę jeszcze potwierdzenie es em esem dzisiaj jeszcze, że to jest klepnięte. Ja też nie wiedziałam o tym es em esie wcześniej, bo mogłam się, wiecie, ewentualnie tam wtedy zadzwonić i się zapytać, co się stało, że nie dostałam es em esa, ale nie wiedziałam, że takie praktyki oni w ogóle tak to prak-, tak to robią, że po prostu jak już jest jakby zamówione coś, jaka, jakiś abonament nowy, to jeszcze się dostaje potwierdzenie es em esem. No, no nie wiedziałam. Także słuchajcie, zrobili mnie w konia, wkurzyłam się i tyle stresu, tyle nerwów i po co? I po co? No, także dobra, słuchajcie, kurtka, otwieram. Ja nie wiem, ja z tą kablówką nigdy nie miałam większych problemów. Zawsze jakoś tak, czasami zdarzały się jakieś awarie, ale to jest też na takiej zasadzie, że jak na przykład jest awaria, ja, przypuśćmy, nie wiem, nie ma internetu, a to się rzadko, przez te sześć lat się zdarzyło dosłownie na palcach jednej ręki mogę policzyć ile razy, ale zawsze było tak, że jak wzięłam telefon i dzwoniłam, to po prostu nawet nie musiałam się z nikim łączyć. On jakby z automatu, w zasadzie automat, mówił mi, że na mojej ulicy jest awaria i zostanie naprawiona. Wiecie, o co chodzi, w najszybszym tam możliwym terminie, także i zazwyczaj w ciągu godziny było naprawione, także to było super, że nie trzeba było tam gdzieś, nie wiem, czekać godzinami na tych infoliniach i aż ktoś, wiecie, łaskawie odbierze. Także to jest tak fajnie pomyślane, natomiast no to, co mnie spotkało teraz, no to wiecie co, najpierw dzwoni za przeproszeniem, dupę zawraca, a potem, wiecie, <laughs> w ogóle, ja nie wiem. Ja, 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 ja się w ogóle, wiecie co, zastanawiam, skąd ci ludzie się tam biorą. Ja wiem, że to są przypadkowi, coś tam mu nie poszło, ale kurde, no tak się nie robi w ogóle, nie? Dobra.
Było, minęło. Dobra, jeśli chodzi o kurtkę, to to jest taka kurtka. To jest, słuchajcie, fason pudełkowy, nie wiem, czy wam powiedziałam. I yy, mi się ten fason bardzo podoba. On jest taki dziwny, właśnie pudełkowy, prostokątno-kwadratowy, ale ta kurtka ładnie wygląda i ona jest raczej z tych kurtek takich wiosenno-jesiennych. Także już wam pokazuję. Kolor to jest ten taki ich szaro-stalowo-zielony. Bardzo mi się ten kolor podoba. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda. Ja kiedyś miałam taką dłuższą, taką koszulową, tylko coś mi się tutaj działo z rękawem i za każdym razem, słuchajcie, coś spojrzałam na nią, to tutaj się robiła plama. I ja kiedyś myślałam, że to jest mokre, a to w ogóle jakieś było odbarwienie, nawet nie wiem od czego. Także dwa razy ją miałam i tamtą dwa razy, znaczy tą dłuższą i dwa razy ją zwróciłam. O, tak ona wygląda. To, to jest też trochę jakby taka koszula, ale nie do końca. To jest trochę taki oldschoolowy fason, taki w lumpeksach są kurtki, mam wrażenie, tego typu. Także ja już nią wskakuję, to jest rozmiar S i Wam się pokazuję. Rozmiar S, ceny nie ma, natomiast ona w oryginalnej cenie kosztuje sto osiemdziesiąt, a w promce y, osiemdziesiąt cztery złote. No dobrze, słuchajcie, ubrałam tę kurtkę, zdjęłam tylko bluzę, bo myślałam, że na tym czarnym będzie lepiej to wyglądało, znaczy z tym czarnym, dlatego że ta bluza taka beżowa, więc jakoś tak mi tutaj nie pasowała. W każdym razie kurtka, jak widzicie, jest dość duża, jak na eskę, to znaczy, czy ja wiem, czy duża, ona jest taka idealna na mnie, jak szyta po prostu, rękaw długi, tutaj wszystko fajnie leży, nic nie odstaje, także jest naprawdę spoko. Wbrew pozorom, mimo tego, że jest leciutka, ona wcale nie jest taka cienka. Ona ma takie coś tutaj w środku, co jest dość ciepłe, dlatego ona się pojawiła, jak się nie mylę, w kolekcji jesiennej. Jest jeszcze dostępna na pewno czarna. W zeszłym roku hitem była jeszcze taka beżowa, natomiast w tym roku w ogóle beżowej nie ma z tego modelu, ale jest podobna, właśnie którą też zamówiłam, tyle że ona jest ciut dłuższa i ma tutaj chyba rozcięcia. Z tym, że właśnie nie było już esek i ja wzięłam M-kę i nie wiem, czy ta M-ka nie będzie za duża, bo zobaczcie, no ta jest idealna, więc chyba z tamtej wydaje mi się, że S-ka byłaby dobra. Ale będę miała problem, jeśli będzie ta M-ka dobra, bo jedna i druga kurtka bardzo mi się podoba. Naprawdę, ja jestem jakimś freakiem kurtkowym, nie wiem, co się w ogóle ze mną stało, <laughs> ale uwielbiam okrycia wierzchnie, także no, tak to wygląda. Kolor też bardzo ładny, bo mówię, to jest taki kolor charakterystyczny, mam wrażenie, dla H M u, bo nie widziałam nigdzie takiego koloru, takiego właśnie dziwnego, szaro-zielono-pastelowego jakiegoś. I oni też mają taki charakterystyczny kolor, jeśli chodzi o swetry, takie grafitowe. Słuchajcie, jak widzę taki sweter, teraz wiem, że jest z H M u, także no. Ale kurtka ładna, naprawdę podoba mi się i zobaczymy, jak będzie, jak będą wyglądały kolejne. Także słuchajcie, dobra, rozbieram się, bo mi ciepło i widzimy się już jutro. Słuchajcie, że tak wam pokażę, jak na przykład rękaw się podwinie, jak to fajnie wygląda, bo oczywiście to, że ona ma fason pudełkowy, nie znaczy, że nie można troszeczkę tutaj, wiecie, pokombinować z nią i ona tutaj aż się prosi, żeby podwinąć te rękawy, także no naprawdę mi się podoba ta kurtka.
Bardzo. Ona właśnie jest też fajna, bo jak ktoś chodzi ubrany tak jak ja, na przykład na czarno, to to jest taki jedyny element właśnie taki rozświetlający, taki kurczę, który, wiecie, ożywia trochę tą stylizację. Ja zazwyczaj nie potrzebuję ożywienia, ale jakbym na przykład chciała, no to taka kurtka jest do tego idealna, zobaczcie. No dobra, słuchajcie, właśnie dostałam paczkę z Reserved, także otwieramy. Jeśli chodzi o zamówienie z Reserved, to mam czarny, elegancki płaszcz. Ostatnio mierzyłam trzydzieści osiem, był za mały, a modelka w ogóle, słuchajcie, miała na zdjęciu niby S-kę trzydzieści sześć i miała metr siedemdziesiąt pięć w życiu Warszawy. Słuchajcie, one są takie małe te płaszcze, że jestem ciekawa, czy, ciekawa, czy ta czterdziestka w ogóle będzie dobra. I mam taką jasną kurtkę długą, także może zaczniemy od tego płaszcza. I słuchajcie, jeśli chodzi o ten czarny płaszcz, to to jest taki zwykły, klasyczny, mam nadzieję, że to widać, płaszcz e, w stylu takiego, takim szlafrokowym. Mi się takie płaszcze bardzo podobają. Ja mam jeden bez podszewki, bo ten normalnie ma, słuchajcie, tutaj podszewkę, natomiast ja mam jeden bez podszewki wełniany z mango i no i lubię go, tylko właśnie te bez podszewki to już w ogóle są na taki okres bardziej, bym powiedziała, wiosenny niż jesienny, albo na taką wczesną jesień. Natomiast ten ogólnie składowo, on ma wełnę dwadzieścia procent, jest napisane wool blend, no bo ma te dwadzieścia procent, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że wcale mi nie zależało na tym, żeby tam było więcej wełny. Ja w tych płaszczach chodzę od święta, bo one nie są raczej do codziennego użytku, przynajmniej nie wiem, może wychodzicie, a może jak jeździcie samochodem, to jest inaczej. Ale na taką pogodę jak my mamy, to tak wiecie, nie zawsze po prostu on pasuje, także yy, no ta czterdziestka jest jakby okej. Widzicie, on jest nawet długi, wolałabym, żeby był jeszcze dłuższy, ale ta długość też jest spoko. Jak jesteście niższe, to on w ogóle będzie dla Was dłuższy. Rękaw też jest okej, ale muszę Wam powiedzieć, że ta czterdziestka, ona jest taka... Taka akurat. Ja nie wiem, jak to by było, jak ja bym założyła sweter. To znaczy będę wiedziała, jak to jakby to było, bo założę zaraz ten sweter, ale kurde, mała jest różnica między trzydzieści osiem a czterdzieści. Naprawdę. Ja mam taką cienką bluzkę, bo zobaczcie, mam domowy outfit, jakiś getry i grube skarpety. <laughs> I tak sobie mierzę, bo ja jeszcze pracuję. Teraz chwilę przerwy sobie zrobiłam. Ale no podoba mi się, sam sobie mi się podoba, ale teraz kwestia tego, jak to będzie, jak to będzie, jak założę sweter. Także zaraz chyba przymierzę. Cena oryginalna trzysta chyba pięćdziesiąt, coś takiego, a na przecenie dwieście trzydzieści dziewięć. Także wydaje mi się, że całkiem spoko cena. On jest wykonany bardzo ładnie, ładnie wygląda, ale no właśnie, ale nawet nie wiem, czy nie powinna mieć jeszcze <laughs> większego, także czekajcie, idę po sweter. No słuchajcie, źle zrobiłam, bo teraz założyłam w ogóle sweter taki gruby na maksa, <laughs> na tą bluzkę zieloną. Jest za dużo tego wszystkiego, ale ogólnie jest ciasny. On jest w ogóle tu bardzo ciasny w rękach, także kurczę, ja nie wiem, czy ja nie zamówię jeszcze większego rozmiaru, słuchajcie. O ile oczywiście on będzie, bo chcę taki płaszcz jak najbardziej, bo przyda mi się. Właśnie brakowało mi czarnego, ale kurczę, no coś tutaj jest nie tak. Ja nie wiem, czy on jest źle uszyty, czy to jest faktycznie kwestia tego, że ta rozmiarówka jest tak bardzo zaniżona. No ale teraz jeny, ja nie wiem, po co ja ubrałam taki gruby sweter. Natomiast To na pewno, jak będziecie chciał zamówić, trzeba wziąć pod uwagę tą rozmiarówkę dziwną, bo no szkoda, że te rozmiary w tych sklepach nie są takie same i wszystko jest po prostu, e, trzeba zamawiać po trzy rozmiary, żeby, żeby trafić. W sklepach często tych rzeczy nie ma, więc e, zresztą mi się nie chce jechać do sklepu specjalnie, żeby szukać płaszcza, także wolę zdecydowanie bardziej zamówić sobie do domu i na spokojnie przymierzyć. Ale dobra, przejdźmy teraz do tej drugiej kurtki. Zobaczymy, jak ona wygląda. Ona też jest w rozmiarze czterdzieści. O matko, słuchajcie, <laughs> ja nie wiem, ale tutaj jak założyłam nawet na ten gruby sweter, to ta kurtka jest tak szeroka, no nie trafi się z rozmiarem. Słuchajcie, no nie trafi. Spróbuję zamknąć, bo ona jest jakby tak na zakładkę i przez to, że jest tak na, widzicie, guziki są tutaj dalej, to ona się wydaje bardzo taka szeroka. W ogóle wygląda jak śpiwór, tego nie da się ukryć, ale długość jest fajna. Tylko tutaj musi być idealnie dobrany ten rozmiar, dlatego że no, widzicie, jak się wygląda, jak bałwan. Jeszcze ten kolor taki, kurde, ale kolor jest ładny wbrew pozorom, podoba mi się. Na pewno będę chciała kupić sobie jasną kurtkę w tym sezonie na wyprzedażach, bo zobaczcie. Fajnie, nie? Tak od razu roz-, tak rozświetla buzię i w ogóle jakoś tak. Nigdy nie miałam jasnej kurtki, dlatego mi się tak podoba. Z tym, że to nie będzie ta kurtka, bo zobaczcie, no tutaj jest tyle tego materiału, że w tym przypadku to ja nie wiem, czy ja nie musiałabym mieć trzydzieści sześć. Z tym, że kurczę, ja często chodzę, wiecie co, w rozpiętych i to będzie źle wyglądało, więc to chyba nie jest fason po prostu dla mnie. Ale jest fajna, bo jest leciutka i bardzo taka przyjemna, bardzo dobrze się w niej czuję. Cena też atrakcyjna, bo słuchajcie, ona kosztowała sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. W normalnej cenie nie wiem ile, chyba dwieście pięćdziesiąt. Kolorów jest pięć albo siedem. No natomiast tutaj, no nie wiem, zobaczę, jak będzie dostępny ten płaszcz, słuchajcie, czarny w rozmiarze czterdzieści dwa, to wezmę i wtedy może wezmę jeszcze tę kurtkę, ten płaszcz w innym rozmiarze i zobaczymy, ale ogólnie właśnie coś takiego by mi się przydało, tylko krótszego. Myślę, że to by było idealne rozwiązanie, bo też może problemem jest to, bo jak ona by była w kolorze czarnym, to chyba by mi tak nie przeszkadzała ta długość i to, że ona jest taka szeroka, ale przy jasnym kolorze, no to tutaj wydaje mi się, że trzeba to idealnie dobrać, ale zobaczcie, jak ładnie przy buzi to wygląda. Hmm. Dobra, słuchajcie, idę dalej pracować, przerwa krótka się skończyła, idę dalej pracować i czekamy, <laughs> czekamy, ja czekam na jeszcze jedną kurtkę z H M-u. Ona będzie jutro, więc się z wami połączę i wam pokażę, bo dzisiaj, słuchajcie, już nic nie będę nagrywała, dlatego że y, idę do koleżanki po pracy na piechotę, zrobię na pewno z dziesięć tysięcy kroków, bardzo się cieszę, bo czuję się jak balon, więc, y, więc trochę się poruszam. Jutro też jest, jutro jest czwartek, chcę jechać na zajęcia w końcu z boksu, bo dawno nie byłam, także tak to wygląda. Także słuchajcie, uciekam i do jutra. Ja już skończyłam pracę i tak naprawdę się ubrałam, jest piętnasta trzydzieści, łapię resztki światła dziennego, bo chcę wam pokazać pomadkę. Słuchajcie, to jest pomadka z Essence, one kiedyś nazywały się Cool Collagen, teraz zmieniły nazwę, natomiast numeracja jakby została ta sama. I ja wcześniej miałam taki różowy kolor dwieście dwa. Różowy, znaczy taki delikatny, połyskujący, bo to są kremowe pomadki, niezastygające, one pięknie się zjadają, nic nie widać, słuchajcie, jak nawet się trochę zetrze.
I powodują, że te usta wyglądają tak zdrowo. I właśnie ta dwieście dwa jest bardziej różowa, a ta, którą teraz zamówiłam, którą poleca bardzo dużo dziewczyn na YouTubie, to jest numer dwieście trzy. To jest taki bardziej kolor już brązowy, ciepły. I co ciekawe, dużo dziewczyn mówiło, że ona ma kolor y, ust, że jakby nie różni się zbytnio od koloru ust. Natomiast to wszystko właśnie zależy, jaki ten naturalny kolor ust, jaki wasz naturalny kolor ust jest, bo w moim przypadku, słuchajcie, widać ją, ona przyciemniła dość mocno te usta, ale wygląda bardzo ładnie, tak mi się podoba. W sumie już wcześniej miałam nią pomalowane usta, ale nie wiem, czy widziałyście, jak pokazywałam wam te kurtki, także kurde, ale ciemno. Także bardzo fajna pomadka, ona jest w Hebe na promocji teraz za dwanaście dziewięćdziesiąt, więc myślę, że jak wrzucę ten filmik, to całkiem możliwe, że jeszcze ta promocja jest. Stacjonarnie ciężka do dostania, bardzo szybko ją wykupują dziewczyny ze sklepu, bo no mówię, to jest fajna pomadka za nieduże pieniądze, ale jakbyście chciały, to link wam zostawię, zerknijcie sobie do aplikacji Hebe i, i zobaczcie na kolory. Kolorów w ogóle jest więcej, nawet myślałam o jeszcze jakimś, żeby wziąć, ale też nie chcę za dużo brać, dlatego że no mam jeszcze tą wcześniejszą, którą kupiłam już tam z pół roku temu. I wiecie, jak to jest, ja się teraz maluję, za chwilę będę miała taki czas, że przez pół roku nie wezmę pomadki do ust, także nie ma co przesadzać i jedna wystarczy. Dobra, ja się ubieram w takim razie i lecę do koleżanki. I słuchajcie, czas na ostatnią paczkę z H M u. Już Wam pokazuję, jak wygląda kurtka. No i słuchajcie, jeśli chodzi o tę kurtkę, no to trochę dziwna, dlatego że yy, fason jest też pudełkowy, ale rozmiar M jest bardzo szeroki. Zobaczcie, jakie szerokie są rękawy. Wygląda, jakbym miała taką grubą rękę. A to jest po prostu tyle materiału. Dodatkowo sama sobie, zobaczcie, jakbym zapięła, ona jest po prostu mega szeroka. Ja nie wiem, czy ja bym musiała mieć rozmiar X S, żeby pasowała, no bo S K prawdopodobnie nie będzie między, znaczy dużej różnicy między S-ką a M-ką, więc chyba jak dorwę, to zamówię z ciekawości chociaż X S-kę, ale wydaje mi się, że ja tę zieloną zostawię, bo te płaszcze z, z Reserved już oddałam, dlatego że stwierdziłam, że no nie, ten czarny jednak też jest za mały, potrzebuję większego. Albo w ogóle innego, z innej firmy. Wyprzedaże się dopiero zaczęły, więc jeszcze jest czas, jak coś znajdę fajnego, kupię, to Wam na pewno pokażę. W sumie poczekajcie, już teraz mogę obrócić kamerę i chwilę z Wami tak, wiecie, normalnie face to face pogadać. No, nie ma potrzeby, żebym gadała do lustra. Ogólnie jestem dzisiaj niepomalowana, mam tylko delikatnie podkreślone brwi i troszeczkę tuszu na rzęsach, bo w planie miałam iść na siłownię, ale wiecie co, nie będę szła, dlatego że moje ciuchy z Sinsaya na siłownię przyjdą jutro. Więc chyba się wstrzymam i dzisiaj sobie posiedzę w domu i przed telewizorem poćwiczę, bo słuchajcie, tak jak obiecali, przyszli dzisiaj, bo dzisiaj jest czwartek i podłączyli mi w końcu Netflix, YouTube'a i to wszystko mam w telewizorze, także od razu jest inny wymiar oglądania, bardzo dobrze się ogląda. Właśnie nadrabiam sobie odcinki Polish Paranormal T V dwa, jestem do tyłu, więc sobie włączyłam. No i może tutaj sobie coś rozłożę i poćwiczę, bo jeszcze mam parę rzeczy do posprzątania w domu, chcę ogarnąć jakieś tam klamoty, więc, e, więc no i jutro zacznę Wam chyba nagrywać nowy vlogo haul, który zobaczycie już prawdopodobnie w nowym roku. Nieprawdopodobnie, na pewno, bo ten zobaczycie w sobotę, A w sobotę jest trzydziesty pierwszy, także słuchajcie, bawcie się dobrze, jeśli idziecie na imprezę dzisiaj, a jak siedzicie w domu, to też się dobrze bawcie, po prostu nie smućcie się, cieszcie się, nadchodzi nowe, oby lepsze, także wszystkiego dobrego i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa!